Witajcie. Dzisiaj, jak widzicie, w plenerze ptaszki ćwierkają, idzie wiosna. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony chyba nie fajnie, bo każdy odczuwa coś takiego, co się nazywa przesileniem wiosennym. E, I dzisiaj chyba Was zaskoczę, ale e, powiem parę słów o tych ludziach z drugiej strony, których oglądacie i którzy zawsze są uśmiechnięci, wszystkim się wydaje, że jest super, hej, yo! I różne takie miny. Guzik, prawda? Jesteśmy normalnymi ludźmi, e, którzy mają takie same problemy jak wy. Bardzo się cieszę, że wierzycie we mnie i, i wielokrotnie gdzieś tam w komentarzach powtarzacie, że jestem pozytywnie zakręcony, nastawiony i, i, i fajna energia ze mnie bije. Bardzo się cieszę. Staram się w życiu zawsze patrzeć w ten sposób, żeby szklanka była w połowie pełna. Natomiast i mnie dopada od czasu do czasu taki gorszy dzień. Postanowiłem Wam nagrać właśnie w chwili takiej, kiedy jest taki gorszy dzień, żebyście wiedzieli, że nie tylko Wy go miewacie, bo ja też go mogę mieć. A jeżeli ja go mam, wy go macie, to tak naprawdę każdy może go mieć. To, że ma się gorszy dzień, nie oznacza jeszcze, że całe życie jest przegrane, że jest spieprzone i tak dalej. To, że się sprawy nie układają, czy w życiu prywatnym, w szkole, w pracy, czy nawet na, na gdzieś tam w otoczeniu swoich znajomych, to jeszcze nie jest powód do tego, żeby się załamywać, żeby zamykać się gdzieś w swojej skorupie, żeby zapominać o całym świecie, bo tak naprawdę to jest dzisiaj, tu i teraz. Natomiast jutro jest kolejny dzień. Może znowu coś będzie fajnego. Może coś ciekawego się wydarzy. No ja osobiście teraz też mam takie, niektórzy to nazywają przesilenie wiosenne, niektórzy nazywają to kryzys wieku średniego. Jakkolwiek by to nazwać, też mam trochę gorszy dzień, trochę gorszy okres kilku dni. Trochę mi się tam wszystkich tych spraw nawaliło na głowę, natomiast pomału sobie poodkopywałem je. No ale co bardzo mnie cieszy i bardzo dziękuję tym wszystkim osobom, które gdzieś tam na priwa zauważyły, że jest mnie trochę na grupie mniej i trochę, trochę na, na Facebooku mniej, więc zaczęli się dopominać, co u mnie, jak żyję i tak dalej. W związku z tym dziękuję za to, że nie wszystkim jestem obojętny. Bardzo to miłe, bo w tym momencie człowiek wie, po co żyje i, i, i wszystkie te głęby, które uprzykrzają tobie życie, odchodzą na dalszy plan i, i, i nie mają znaczenia, bo wie, że otaczasz się ludźmi, którzy, którzy sami z siebie potrafią zainteresować tobą. Więc to jest pierwszy aspekt, za który pragnę podziękować wszystkim. Fajnie. A drugi temat to jest taki, gdzie e, chciałem pewnie niewielu zaskoczę, ale też jestem człowiekiem, też jestem grzeszny, też popełniam błędy. E, I z kolei e, równo podejrzewam, że coś jest z pogodą, albo z porą roku, albo z, z czym, z gwiazdami, z jakąś energią kosmiczną, bo akurat e, na grupie pojawiło się też wiele takich e, informacji, gdzie ktoś tam właśnie mówi, że Ma wszystko, że tak powiem, na wszystko ma wyrąbane, nie ma siły, nic mu się nie chce i, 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 i co dalej. No więc nie, pewno nie będę odkrywczy, jak powiem, że także mam takie, takie gorsze dni, więc słuchajcie, nie ma czym się przejmować. Nawet jeżeli dzisiaj zabałaganicie, nawet jeżeli dzisiaj coś zrobicie niefajnego, to przecież to jeszcze nie koniec świata. Masz wyznaczony cel i pomału sobie idziesz do niego, tak? Także nie przejmować się, że, że coś jest dzisiaj do dupy. Nawet jeżeli ta dieta się zatrzymała, albo nawet powiem więcej, dwa, trzy dni pod rząd żeście grzeszyli, no to co z tego? No to dwa, trzy dni tylko po to, żeby sobie poprawić samopoczucie i psychę, jak najbardziej wskazane. W związku z tym nie przejmujcie się. Dwa, trzy dni to jeszcze nie koniec świata. Mamy jeszcze dalszą część życia, w związku z powyższym e, idźcie dalej po złoto. Macie wyznaczony cel, idźcie do tego celu. Ja mam tak cały, cały czas, że sobie gdzieś tam wyznaczam małe cele, bardzo realne do zrobienia, e, bo wtedy nawet jak się wypieprzę, no to, to nie ma tragedii, e, jestem w stanie się szybko pozbierać. Jeżeli sobie wyznaczę cel, że mam, nie wiem, dojść na koniec świata i z powrotem, no to każdy pierwszy krok będzie mnie przerażał, o Jezu, jaka to jest odległość. A jak mam, nie wiem, sto metrów do przejścia, no to sto metrów co? Ja nie dam rady. Także patrzeć optymistycznie, szklanka jest zawsze w połowie pełna, ustawiać sobie realne cele, nie martwić się. Każdy grubas zawsze będzie miał w głowie grubasa i zawsze będzie musiał mieć parę dni takiego odtrucia się, w sensie od diety, odskoczni od diety i popełnienia głupot. Więc wy również, tyle tylko, że tak, po pierwsze nie możecie mieć wyrzutów sumienia w związku z tym, bo grubas, tak jak wspominałem, alkoholik musi mieć kiedyś takie odetchnięcie od, od zasad diety i reguł diety. Więc po pierwsze nie miejcie żadnych wyrzutów sumienia, a po drugie, hola hola, dzień, dwa, nie więcej, bo zwariujecie i pójdziecie znowu w drugą stronę i, i, i wejdziecie znowu na głupią drogę grubasa. Także dzień, dwa odpustu, owszem, każdemu zalecam, sam to stosuję i, i dla higieny umysłu bardzo dobrze to funkcjonuje. Natomiast nie dajcie się wciągnąć, że trzeci dzień i czwarty dzień i piąty dzień, a to już tydzień do końca. Nie, nie. Pamiętajcie, pilnujcie się. Doszliście do, do dość dobrego wyniku, dość dobrego celu. Każdy z was, czy to będzie dwa kilo, pięć, dziesięć, każdy z was osiągnął to jakąś pracą, osiągnął to jakimś ciężkim wyrzeczeniem. Mniej lub bardziej, że tak powiem, szybko mu to przyszło. Więc nie zmarnujcie tego. Nie zmarnujcie tego przede wszystkim dla siebie. Nie zmarnujcie tego, żeby inni nie mogli was wytykać palcami, że coś wam nie wyszło, e, wiedziałem, że nie wyjdzie. Nie dajcie im satysfakcji głębą, tak? Także kto, ktokolwiek by wam chciał dowalić jakiegoś, wiesz, kuksańca słownego, że e, wiedziałem, ty jesteś miękka buła i nie dasz rady, to powiedz, odwal się, dam radę. I, i w tym momencie trzymam za was kciuki, trzymam kciuki za siebie, żeby tak to w życiu nam to wszystko szło ładnie i, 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 i do przodu. Także nie przejmujmy się drobnymi potknięciami, idźmy dalej po złoto. Pozdrawiam.